Dobra.
Cześć, witajcie drodzy widzowie w kolejnym odcinku z Warframe'a. Z tej strony WaTu, jest ze mną Diglet.
Cześć.
I dzisiaj polecimy prawdopodobnie odblokowywać właśnie Digletowi ścieżkę stali.
No.
Dokładnie. A gdzie będziemy to robić? Gdzie, jaka misja?
Na uranie. Na uranie na razie.
Mhm, spoko.
Co my tutaj mamy?
To wybieraj pierwszą lepszą.
Przetrwanie. A to akurat nie jest takie złe.
O.
No to może sobie plastydy jakieś znajdą przy okazji.
<laughs>
<chuckles> To akurat nie no.
W ogóle ostatnio coś słuchałem na filmiku u jednego ziomka, Max Simland chyba się nazywał, o ile się nie mylę, na YouTubie.
Mhm. Tak.
I kurczę, mówił, że na skarbce izolacyjne jest wręcz koniecznie, żeby brać Nekrosa, bo on chyba zwiększa drop z pokonanych nekromechów.
Mhm. Ja się też coś o tym słyszałem, ale nigdy mi się nie zdarzyło, że faktycznie zwiększą drop.
A co tu w ogóle do nas przychodzi teraz?
Wszystko.
Znaczy nie ten, bo migał ekran.
Nigdy nie.
Chyba że ten...
Właśnie wiem. A to może, bo to jest uran, to może ci świadomie to sobie przylezie.
Aha, okej.
Bo wiesz, tutaj oni są. Coś tam zeskanować można.
Pamiętam, jak kiedyś chodziłem drobić tellur, jak mi bardzo go trzeba było.
A no, bo tutaj też dropi te, no.
To trochę sobie ciebie przygłośnię. Powiedz coś.
No, powiedziałem coś.
O, dobra, przygłośniłem sobie ciebie, bo ciężko mi było ciebie dosłyszeć na słuchawkach.
No, są ci świadomi faktycznie.
No.
Coś świadomego zeskanować.
Tutaj tylko 5 minut siedzimy, no nie?
Mhm, no tak, no bo więc nie trzeba. O, no, no to.
Dobra, ja sobie odpalę już drugiego energetyka dzisiaj.
Mm.
Spałem tylko do 15, więc się nie wyspałem. W ogóle szkoda, że sobie nie zmieniłem tych broni, bo mam dalej wyposażone to pod misję, żeby zrobić tylko. Ten Xoris i broń biała, boczna.
No. Tu sobie ekspię tego Probalisa.
Mm.
Probolisa. Nie wiem.
Ale na expa też trzeba będzie jakiegoś iść, tylko kurczę, trzeba Pafika namówić. Trzeba będzie mu napisać, poprosić go ładnie, żeby nas podekspił, to wyekspimy to dość szybko.
Jak się nie lubi nagrywać, nie będzie tam do tego.
Oj tam, oj tam, tyle się przemoże. Albo mu nie powiemy, o.
<laughs>
Tak też można. O, wpadłem do wody.
No nie wiem, jak nie ogląda tych filmów, to nawet pewnie się nie dowie.
No. On to raczej tak wpadł raz chyba na streama i od wtedy się znamy.
O, kiedy streamy wrócą?
Jak będzie internet, może w Holandii? Kto wie.
No właśnie, może po Holandii, bo już internet będzie dało się coś robić.
No. A jak na razie teraz bym mógł na przykład streamować, no nie? Teraz nie jest nieźle, bo większość ludzi poszła w góry.
Mhm.
Nikt praktycznie nie siedzi na necie, ale kurczę nieraz jak wrócą koło 22, to jest taki dramat.
Mhm.
To głowa mała.
O.
No, coś znaleźliśmy. Co tu będzie?
Właśnie coś było, no.
W wodzie.
A jest faktycznie coś w wodzie.
No. Czemu nie otwiera mi tego?
O, halo. To chyba trzeba odblokować, wiesz? Jest jakiś panel czy coś może? Mogę wyskoczyć z tej wody, bym chciał? Wodzie.
Wyskoczyć chyba musisz tam w konkretnym miejscu, no nie?
A, bo tam na kamień jakiś wyskoczyłem, nie trzeba chyba jednak w konkretnym miejscu. No, czekaj, tu jest jakiś panel, może da się tak kliknąć.
To spróbuję, ja ci powiem, czy się odblokowało.
Nie, nie da się go kliknąć. Ej, coś jeszcze w ogóle pokazało, tak swoją drogą. Gdzieś tutaj wyżej. A nie, to jest chyba to samo.
Tak?
A nie, to jest to samo, tylko jest wiesz.
Chyba że trzeba od środka może trzeba gdzieś wlecieć od tego, od zewnątrz.
A może nie wiem. Ja tak na tym uranie to wiesz.
Nie, no dobra.
Czasami tutaj przybywałem, ale tak to ja nie wiem, tutaj jest rozłożone
Tutaj się tędy się nie da, o dziwo.
I się, o, dobra, się prawie zablokowałem jeszcze.
A tutaj też jest jakby wejście. O, i można wyłączyć zabezpieczenie.
O, może się otworzy.
Czy to było tylko ten alarm taki? Nie, tutaj się nie otworzy.
Nie, otworzyło się.
Tak, na dole?
Tak. Aha, tylko tu nic nie ma. A nie, jest kuria, dobra.
O, no to tej kurii pewnie nie będę miał. Przedtem już też jedną znalazłem, której nie miałem.
O, wyskoczę z tej wody? Znowu na jakiś kamień wyskoczy.
A kurde, miałem.
Zaraz nam się tlen skończy, tak samo.
34% to jest jeszcze w świat. Zaraz się gdzieś tu odpali.
Po co tlen Warframe'a? Takie zaawansowane to powinni nie potrzebować.
Ale co? Co jeszcze raz?
Nie, bo się śmieję, że po co Warframe tlen?
A, no tak, no. Skoro umieją oddychać w wodzie i w przestrzeni powietrznej, w pustce,
Bo tak, no właśnie. To tak trochę nie łapią.
jakoś pewnie można by sobie to logicznie tłumaczyć.
To może jakoś lore to tłumaczy, ale tam się to tyle co loru znam, to to co w misjach się tylko ewentualnie wie.
No ja też właśnie nie znam wcale loru, a ostatnio jeden z widzów się pytał o to, co myślę o właśnie fabule Umrze, no.
Ja mówię, że umrę, tak?
I ja nie mam pojęcia, co myślę, bo wiem tylko tyle, że ma maskę jakąś, z którą widać twarz, więc te frame'y były robione z ludzi, no nie? Czy coś takiego.
A czy, no wiesz, generalnie tym Umbrą to jest tak, że to jakby był Dax, którego po prostu wcisnęli do Warframe'a. Można tak powiedzieć. Więc albo, no, znaczy to, że frame'y są jakby one nie są maszynami całkowicie, że one mają ludzkie te, to wiadomo, że one tam, to już wiesz, akurat każdy to wiadomo, że ma. Może z ludzi dosłownie nie było akurat robione, bo one świadomości mają, tylko Umbra właśnie ma świadomość.
<clears throat> Ale chyba jako tako były niektóre z ludzi tak, na przykład, znaczy wiem, że na przykład Rhino był robiony z nosorożca chyba, no nie?
No nazwa, o dobra, już można iść.
No,
Nazwa to nawet tyle. Coś się wykrwawia?
no kota się wykrwawił.
O, no.
No, bo Umbra to jest ten wyjątkowo Warframe, którym wiesz, nawet tak nie jesteś, możesz jak wyjdzie z niego, to on to ruszy.
No tak, może sam strzelać, no.
No to nie jest czasem najlepsze, bo wtedy może umrzeć też w tym momencie. A wiesz, jak na przykład.
Ale jak wrócisz do niego, to się wskrzesza.
No tylko wiesz, jest kwestia taka, że jak czasem chcesz ten status wyczyścić, że wiesz, wyłazisz na przykład z frame'a, że wiesz, ten status wyczyścić, no to właśnie akurat u niego to tak nie działa, bo ten status dalej będzie.
Mhm. Aha, o. Nie wiedziałem.
O, 337 plastydów.
8 galu. A ja 684 plus.
Ja mam 5 gal.
<laughs>
Ale mi dużo o donaty podskoczyło. 25 tych expów dostałem.
O kurde, to mi do tego, do broni Archmele dostałem więcej <laughs> chyba.
O, <laughs> ja już akurat mam ją na chyba maksa? Nie, jeszcze nie.
Znaczy, bo ja mam inną założoną do ekspienia po prostu. Dobra, no to wybieraj kolejną.
Ja jej nigdy nie używam tej aż, ale zakłócenie.
Ja też nie raczej.
Zakłócenie jest teraz znowu.
O, nie przepadam za zakłóceniem, ale założę teraz na dwie słuchawki, to może będę słyszał, jak będą przychodzić.
Można zrobić nawet i rotację jakąkolwiek, to tak ma znaczenie, byleby tylko się skończyło. Nie musimy koniecznie wszystkich bronić.
No dokładnie, dokładnie.
Byleby jeden chyba musi jeden przetrwać.
Szczególnie, że nie wiem. Coś... No. Ale coś na pewno tutaj ciekawego dropi, ale nawet nie wiemy co, więc nie wiem, czy jest sens tutaj jakoś to sprawdzać.
Looks like the infested snagged this one.
Łóżko.
I haven't seen this many zits since puberty.
Kaczuszka? Czemu tutaj coś mówi w ogóle?
Fortunately for us, the conduits are still operational.
Nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia, wiesz, tu nie byłem jeszcze.
Unfortunately for us,
Jest chyba jakaś
O,
security mechanisms.
misja od niej czy coś.
Give that console the old bypass so we can get this
o dobra.
A, musimy wszystkie cztery chyba zrobić, żeby móc wyjść.
thing started. This isn't your regular vault job.
Zasilacza. No.
Alad V sold the conduits with interference routines
Jeszcze Ksaku rozwalisz wszystkich.
No, pewnie tak.
specifically designed for the Tenno. Things might get a little
Jeszcze mogę sobie później ten kostur wziąć. Też mogę trochę.
Dobra, teraz tylko znaleźć jakiś zasilacz.
carried by high-ranking muckety-mucks.
Tutaj jest ten, ale żeby kluczyk do niego, czy tam po
Knock 'em down. See what
A kurde, ja ten.
coś tam coś tam.
No właśnie, o ten kluczyk mi chodzi. Ja mam znowu te bronie kijowe. O, mam kluczyk.
Masz?
No, więc nie wiem, czy on dostanie niszczyć ich.
Right. Find a matching conduit.
No, możesz ukraść bronię chyba.
Hmm?
Demo unit coming in fast.
Ale możesz niszczyć bronię chyba, nie?
That thing blows and you can kiss the conduit goodbye.
O, czy jeszcze mogę się rozmnożyć, że tak powiem.
Mhm.
Czy on będzie coś robił?
Dobra, szukajmy tego, z tego, co przyjdzie. O, coś tu chyba słychać? No, jest. A, padł dość szybko.
O, no to jest. No, ale to co następny teraz? O, tu chyba nawet kluczyk leży.
No, trzeba znaleźć.
Mam kluczyk.
No, widzę. Widzę, że ci leży.
A tutaj w ogóle jest ten zasilacz jeszcze jakby nieaktywny jest. W sensie tak jakby stacyjka, do którego się wkłada normalnie ten klucz.
Mhm.
A, dobra, bo to tak po kolei one są tylko, nie? O, dobra.
Dobra, ja nie, mogę odpalić dwa na raz i dwa na raz odpalamy.
Don't let them near the conduit.
O kurde, elektryczne zasilacze, odsuń się od zasilacza.
No dobra, one są obok. No tak. Mhm.
Przypał. <laughs>
O, idzie tutaj ten. Po mojej stronie.
Da radę go ubić?
Właśnie go muszę zlokalizować. Tutaj gdzieś jest. Tutaj mamy.
O.
Bo tu nawet...
U mnie chyba też jakiś idzie. Czy nie?
Nie, użyj się. O, dobra, trafiłem go w tym.
Jest.
Za dużo. Za dużo to mu to nie zada. Nie, wróć tu. Dobra, dobra, <laughs> porobiłem go. <laughs> Dobra, ciebie?
Ja mogę go jakoś zabić? Jak możesz, to przyjdź tu do mnie, proszę.
Gdzie on jest? Tutaj jest chyba.
Kurde, nie dobiję go. O.
O, rozwaliłem go.
Super.
Patyczkiem śmiesznie.
Dobra, i ostatni. Wziąłeś kluczyk?
Właśnie, a tam jest gdzieś klucz. A jest tam klucz, dobra.
A, myślałem, że tylko wziąłeś, bo ja go nie mogłem podnieść jakoś.
No właśnie, nie. No bo chyba można go podnieść dopiero kiedy się jakby tego, nie wiem. Coś tak dziwnie to działa.
No nie wiem.
O.
Zazwyczaj tu ludziom kradłem jeszcze ten... Kradłem kluczyki zawsze z ziemi.
Hmm.
Dobra, Rygo Dry, no trzeba włączyć. Zapomniałem o tym.
Dostałem coś od kotka, nawet nie wiem, co to jest.
<laughs> To jest właśnie dla mnie zawsze najbardziej wkurzające, że nie można sprawdzić, co się od niego dostało.
No, coś. O, słyszę?
O, idzie. No.
Gdzieś tam od twojej strony?
No, jak miałem pełno broni ukradniętych, to nie był problemem.
No dobra. Hmm.
I z tego co widziałem, dostaliśmy relikt, no nie?
No chyba tak, no.
No spoko. Jakoś mi tych reliktów nigdy nie brakuje, ale zawsze mieć lepiej więcej niż mniej.
Już z tym dany nie musisz ekspić. <laughs>
No.
Here we go.
Tutaj do góry.
O, towarzystwo widzę trochę.
Jeszcze raz?
No trochę widzę, że się towarzystwo to zgrupowało.
A, no, tam trochę ich było, no.
Mhm.
Ur zrobione.
No. To tu mamy coś ciekawego? Nie wiem.
Tak, aj.
Horda Prime. Lipa.
A, chyba mam nawet. To jest chyba archwingowa broń, no nie?
A ja nie mam pojęcia. No bo o bronie się mnie nie pytaj, bo ja na broniach się absolutnie nie znam. Co najwyżej to po frame'ach ci mogę powiedzieć.
<laughs> Tak mi się wydaje.
Poza Kulerwo, bo jego też jeszcze tak niekoniecznie.
Archwingowa.
Dobra. No to co, uran zrobiony, fajnie, super.
A, ja sobie zmienię te bronie.
No zmienię.
To wkurza delikatnie.
Na Neptunie jest dezercja i przetrwanie. I to oba są chyba Dark Sektory nawet.
No dobra, no to... Jak tam będziesz wolał? A wezmę sobie takiego łuczka. To może być. A tutaj bym sobie zmienił coś porządnego. Nie mogę znaleźć broni. To jest problem, jak się ma dużo broni.
O, ja nie mam dużo, bo ja akurat większość, wiesz, wyrzucam.
Ja większość zostawiam takich, jak są jakieś specyficzne, no nie? Na przykład...
A no, specyficzne to takie. Potem trzeba wydawać jeszcze platyny, że sasloty dokupywać.
No tak, no to ja mam miejsc tych tyle dokupionych. Nieraz już kupuję nawet na zapas.
Dobrze, że one się po dwa kup.
Bo tak, Prime broni też nie chcę za bardzo wyrzucać. Nie mam ich dużo jakoś, ale też nie chcę ich wyrzucać. I czego tam jeszcze? No tak, te bronie jakieś Mara, czy jakieś inne tego typu też nie chcę wyrzucać. Broni Dogmatu nie chcę wyrzucać, jak są na 40 levelu już.
No to.
I jeszcze jakiej broni nie chcę wyrzucać? Jeszcze jakieś były. No jak na przykład zalogowanie dzienne, czy coś.
I zalogowań, no.
Bo jakąś tam jedną chyba mam zalogowanie. Stańmy sobie może w jednym jakoś miejscu, czy coś.
No.
Ja rzucę tutaj armor stripa nawet może, chociaż nie jest to za bardzo potrzebne.
Biurko.
O kurde, trafi się jakiś żywy przeciwnik.
<laughs> Nie wiem, wszyscy umierają od razu. O to było, <laughs> drzwi chyba. Wyglądają, jakby go drzwi przycięły, ewidentnie.
O, chyba się znalazł.
Umarł taki no.
Udało się? Udało się, dobra. Jest armor strip na jakimś tam obszarze niedużym.
O. O. Jest mnie dwóch. Jak to się stało?
A właśnie, trzeba widmo przyzwać. Jest misja, żeby widmo przyzwać.
O. Nawet nie zauważyłem.
Mamy Nekrosa.
Jest coś takiego jak jest? A jest. Przynieść widmo. O Boże, ja mam jakieś widmo wyposażone w ogóle?
<laughs>
Ja nie wiem, jakieś jest. Co to jest za widmo, to nie wiem. <laughs> Jakiś rhino z wulkanem, fajnie. <laughs>
To u mnie jest z Voltorem Prime'em zwykły Nekros.
<laughs> Nie wiem, ja to widmo chyba na samym początku gry robiłem, z tego co kojarzę.
Ja podobnie, podobnie. Przynajmniej jeśli chodzi o ekwipunek.
Bo ja ich nie używam absolutnie tych widm. No to teraz ile tutaj? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, no. To nawet więcej niż pełen skład teraz.
To czekaj, to ja jeszcze mogę sobie przyzwać wsparcie tego Licza.
<laughs> Jeszcze liczę.
Utrzymuj pozycję, jeszcze wyjdę z sobą.
<laughs> Cześć.
<laughs> Teraz to nas jest dopiero.
No tak, nie mogę sobie kucnąć fajnie.
Dobra, no i jakoś to nam pójdzie bez problemu, myślę, chociaż 53%.
No nie wiem, nic nie trzeba iść naszą postać, oni wszyscy chyba raczej będą, no właśnie.
No, tylko że najgorsze to jest, żeby uzbierać tego powietrza zaraz.
No tak. Mamy Nekrosa, co to ma być?
On nie używa umiejętności, a szczególnie nie tej.
No właśnie, jeszcze gdyby te widma umiały używać umiejętności, to jeszcze one by były fajne.
Te najlepsze używają.
A, no to chyba, że tak.
Tylko że no Nekros nie użyje ci trójki desakracji.
Ha. No.
I tak, no takie są, wiesz, że niby używają, a nie do końca.
Mhm.
Nie wiem, jedyne Ja wyposażyłem to widmo chyba dlatego, że tam do jednej zagadki po prostu nie chciało mi się jakby męczyć.
Nie jest to tak fajnie, jakby się chciało.
Bo tam na Lua są niektóre te zagadki, że tam trzeba stanąć w parę osób na płytkach, to właśnie można obejść widmem i operatorem.
Mhm. Mhm. Dokładnie tak.
Tylko po to to jest. No nie no, znowu tu spadłem, no.
<laughs>
O, wyskoczyłem. Tutaj jak się podejdzie, to się tak wsysa tam na dół.
No tak.
<laughs> Szkoda, że tam nie wpaść. O, wsysnęło właśnie tego Rhino.
<laughs>
O to chyba tyle było z jego pomocy.
A w ogóle ty też masz tego, Crenosa?
Co na nas? No też mam co.
Proboscis, no nie? Też masz tą samą broń co ja.
Tak, też mam, no. Tylko tam się pomalowałem. I już rozumiem, o co ci chodziło, że problem jest w niej z amunicji.
Fajna, fajna broń. No ja mam 7 ciągle, tylko mam mutator.
No właśnie, bo ona ma 7.
No, to mało, no nie?
No to prawie nic jest. Co prawda fajnie bije, ale no.
Ale jak wrzuci się do niej mutator, strzał i coś tam jeszcze, to w miarę idzie, to się nadrabia.
Wielostrzał to by był nawet spoko, mi się dało.
Co? Jeszcze raz?
Wielostrzał to by był na pewno bardzo dobry.
Najlepszy jest. Podrzucę ci później mój build, bo ja mam tam też tego moda od arbitrów, który właśnie zwiększa wielostrzał w zależności od zabitych przeciwników, czy coś takiego. Więc im więcej zabijasz, tym większy wielostrzał i wtedy no to już strzela, no to takie wychodzą macki. Popatrzcie, tutaj gdzieś strzelę na środku. Jest tego kilka, no nie? Chyba teraz ze 4 pewnie.
No, no, o. Wszystko dupło. Tak mi się wydaje, wiesz, że jak zbierzesz i obrabowujesz, że tak powiem, z broni wroga, który broni nie ma, to się jakby twoja broń bierze zamiast jego.
Tak, ale to nawet nie do końca, bo nieraz jak bronie są jakichś przeciwników, to i tak się robi twoja broń, tylko że one strzelają i tak, i tak w ten sam sposób zawsze. Nieważne, czy to broń przeciwnika, czy twoja, czy takiego przeciwnika, czy takiego, zawsze jest ten sam strzał.
Bo sobie patyczki mogę strzelać.
Jakbym miał teraz strzelać tymi proboscisami, jakby miały strzelać takie macki wszędzie wokół, <laughs> o kurde.
<laughs> Ciekawe, czy to jak na przykład na równinach Eidolon są te z ciężką bronią. Ciekawe, czy im też możesz wtedy ukraść ciężką broń. Czy ona wtedy też nie.
Znaczy no kradniesz normalnie też, no.
No, tylko czy wiesz, jakbyś miał tyle tych, jakbyś jeszcze, nie wiem, jakiś cudem z reliktów miał, żeby mieć tyle tych ciężkich broni, to fajnie musiał wyglądać. O, już można iść.
Tylko że wtedy wiesz, nie masz tej ciężkiej broni, tylko strzela dalej tak samo, czyli takim laserkiem jakby.
Mhm, ja to tak, ja wiem, wiem.
Ale jest wtedy mocniejsza, no jak ciężko, im mocniejszy przeciwnik, tym mocniejszą ma broń.
No to wiadomo.
Tym więcej ona zadaje.
No to dobre na ścieżkę stał na pewno jest jakby na to trudności.
No tak, dokładnie. Ten Uksaku jest taki zajebisty, bo się skaluje łącznie z przeciwnikami, równi z przeciwnikami.
Co zdobyliśmy?
Dzisiaj.
Burza ognia. Mam to w wersji Prime.
Wow, super, wszystko się nie przyda.
To burza ognia jest spoko. Na tym łuku mam wrzuconą burzę ognia Prime.
Mhm, no bo ma większy radian. A ja tu mam akurat to wiesz, to tam też.
Ale to odradzają w sumie. Znaczy, nie, jak patrzę na buildy, to nie daje nikt zwiększonego tego ataku radialnego.
Że olejnik nie zwiększy?
No, nie wiem czemu. Mi się to tam podoba, że jest większy wybuch.
Nie wiem.
Pokażę ci mój build, no nie?
O, dobra, no.
Załącz konfigurację do czatu. Mam właśnie tą galwanizowaną komorę, co daje 80% wielostrzału i 30 wielostrzału przez 20 sekund kumuluje się po zabiciu.
No, zobaczymy, co tu jest.
5 razy się kumuluje. Więc 30 razy 5 jeszcze, no nie?
Mhm, faktycznie.
I jeszcze mam ten właśnie, nie wiem, czy to możesz zobaczyć, jaki to jest Riven teraz na tym?
Toksyczny.
Możesz chyba, no nie?
Mogę, no to ja pamiętam, bo ty go robiłeś wtedy, co na Discordzie, żeś wtedy tak tego pisał z tym rywem.
No. No, coś tam wrzucałem, czy coś. No i mutator strzału.
O nie.
Strażnik.
20 razy żeś to rolował.
No. Bawiłem się trochę z tym. No i zwiększyłem mu wirusowe, bo wirusowe on ma bazowo, no to mu zwiększyłem jeszcze.
Fajne, fajne. No spoko build.
Tylko właśnie pod status, nic podkryta. Więc to nie jest taki fez na ścieżkę stali, a chociaż na ścieżce stali też daje radę.
Mhm.
A powiedz mi, co teraz za misja?
A tymczasem teraz jest dezercja.
Dezercja. To jest to chyba, co ostatnio nawet robiliśmy na którejś planecie, no nie?
No, to jest ta sama misja, tylko po prostu teraz jest na Neptunie.
Mhm.
Wtedy żeśmy na Saturnie robili.
To nie jest jakiś wielki problem.
No jedno nie jest problem.
The scattered survivors of this infestation have barricaded themselves in safe areas throughout this galleon.
To chyba to jest, a, bo to jest Dark Sector, to też to będzie plaga.
Escort
Ja nie wiem, czy jest dezercja gdziekolwiek, gdzie nie jest plaga w sumie.
Don't be alarmed by the crew.
W sumie to faktycznie ma sens, żeby nie było i nigdzie nie było.
They're Grineer defectors, rescued by Steel Meridian, but too broken to join their ranks.
No. <laughs>
Instead, they've banded together in search of a more peaceful life.
Gdzie tu musimy teraz dojść?
They call themselves Kavor.
A, tu musimy coś przyłączyć.
Dobrze, panelek. Dobrze, mniej szyfratorów zdobyło.
Dobra, może nie będę używał szyfratorów, bo mi zostało już 75 tylko.
I've located the first group of survivors.
A ja tak specjalnie, żebyś ty hakował, bo ja nie muszę wtedy ich używać.
Transport.
<laughs> Nie, to...
<laughs> O nie!
O kurde, spadnę.
Meridian's atmosphere has become
O,
Jej
toxic.
też się dałem to zrobić.
umiejętności poszły.
Crew members within minutes.
A ja czekaj, a dwójką? A dwójką przelecę.
Use the med boosters, but you must keep them powered.
<laughs>
The survivors will never reach the transport without them.
Bo chmurką jestem wreszcie. No dzień dobry. Gdzie oni są?
Use this comms console to rush out more survivors.
Tu są. No bo widzisz. Bo chmury to już nie przesunie tego sprężone powietrze, co nie?
No ja tu jestem przy nich już.
O.
A tutaj chyba jest ogniwo. Trzeba tam będzie zasilać.
Mhm.
Może właśnie, żeby... Bo ile oni mają teraz życia? O, tak. Jakoś mają.
No oni tam jakoś później. Później się ich można leczyć, jeszcze podnosić?
No.
Chyba nie. Kurde, nie wiem, jak to do końca działa.
Nie wiem właśnie, nigdy tego...
Aha, i ten. Musimy... Nie, możemy może łącznie umrzeć 10 do niepowodzenia misji. Jak umrze ponad 10, to mamy niepowodzenie.
Mhm.
Ale gdzieś też powinno pisać, ile powinniśmy ocalić, żeby wygrać. Dziwne, że nie pisze. To nie jest napisane.
Ja mam nadzieję, że zdążymy, bo im ciągle życie spada, jak oni po prostu se idą, zauważyłem.
<laughs>
Nawet takich nic nie bije. Bardzo ciekawe.
Coś ten już jest taki w marnym stanie.
O, my nie mamy żadnego frame'a, który by mógł ich leczyć.
No. A on pasowałby jakiś faktycznie.
No bo wiem, że jak na dezercji, to ja tego nigdy nie gram, się tam nawet nie skupiałem, co tam takiego dobrego jest. O nie, może być.
Na pewno Frame tutaj dropi. Na dezercji chyba Harrow.
No tak chyba Haro faktycznie, a to coś. O, i umarł jeden chyba? Czy żyje?
O, i właśnie, można go podnieść.
Dobra, a tylko... Nie, dobra. I ma full HP, dobra to. Dobra, jak można ich podnosić, to nie ma problemu.
No, luz.
O. Generał tego.
Ale on przyszedł, czy jak?
Nie, no znaczy coś tam gadać.
Czasami te ciubosy lubią też przychodzić na tę misję. Się im zdarza, tak?
Pogadać.
Idę z bateryjką do A.
Patyczek prawy.
Kurwa zaś.
No nie, no. Nie anuluję tego.
<laughs> Dobra, idą już kolejni.
Co muszę na nowo tego. Przyzwać kolegę i patyczek wziąć.
<laughs> A co ty sądzisz o tym buildzie? Patrzyłeś tam na niego, no nie?
W sensie na tego Cyranosa?
No, no.
No, spoko, <laughs> wygląda fajnie. Nie, jak jest efektywny, to dobrze.
Dużo właśnie tam wielostrzał. Dużo wielostrzału przede wszystkim.
Mhm.
Strażnicy uzbrojenia i tak dalej. Wszystko, żeby jak najwięcej wielostrzału było.
Mhm. Tak, to widziałem właśnie, że tam.
No, bo też patrzyłem na jakiejś tam stronce, mi podesłał ktoś, już nie pamiętam teraz kto, że masz właśnie, która statystyka na Rivenie jest najbardziej pożądana na tej broni, którą ludzie najbardziej chcą.
Mhm.
I właśnie tam jest wielostrzał. I to w większości broni jest chyba wielostrzał.
No, ciekawe dlaczego.
No.
<laughs>
<laughs>
Ja będę musiał się tymi Rivenami zajmować, bo ja mam tam nie pootwierane, bo w sumie ich nie widać.
Kurde, wiesz ile ja mam niepootwieranych i mi się nie chce nigdy tego otwierać. Kurde.
No.
No to jest dramat, żeby to wszystko pootwierać, a później miejsca zaś nie ma i te zawsze są jako takie, tylko...
Trzeba jeszcze... A jeszcze będę musiał te skarbce na Deimosie, te takie, te nie te izolacyjne, tylko te takie zwykłe, żeby tam jeszcze te fajne mody pozdobywać. Też będę musiał to pootwierać, a mi się jakoś... A jeden się gdzieś w ogóle gdzieś zgubił tam po drodze, widzę.
<laughs> A, no i został martwy nawet. Jesteś tam, tak?
A, no. Mhm.
A dobra, i tak tutaj już się nic nie dzieje.
O, już, idź. Idź, kolego, szybko.
O. Dobra.
Desert Carbo.
A, on jeszcze idzie tam chyba, tak?
Już?
Dobra, i mamy.
O, dobra.
Możemy się ewakuować.
Jej.
Tylko gdzie teraz? Tędy? Tędy.
Nie wiem.
A, byliśmy zaraz obok. <laughs> Chociaż tyle dobrego.
A. No to chociaż. Oj, prawie spadłem, fajnie. <laughs> Uj, coś ciekawego.
No i stąd to nic ciekawego. Nie no, co by tu miało ciekawego dropić.
250 endo. Bardzo ciekawe. A przecież się przyda.
No, endo nigdy za wiele.
No.
Dobra, i jak tam z tymi misjami dużo jeszcze zostało?
Powiem tylko tyle. Na Plutonie, Eris i Sednie na pewno dużo.
A.
<laughs> Na Neptunie już czysto, no to teraz Pluton. Na Plutonie to pół planety, więc wiesz.
<laughs> Dobra, drodzy widzowie, ale na dzisiaj już wam podziękujemy. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał. Będzie mi bardzo miło, jak będzie was więcej. Już chyba, o ile dzisiaj dobrze patrzyłem, to jest 317 was. Chociaż ostatnio spadło do 315 i znowu podniosło się chyba do 317, czy coś takiego.
Uuu. Mhm. No to co, 1000 będzie do końca roku, tak?
No, dobrze by było.
<laughs>
Dacie radę widzowie. 318 nawet.
Uuu.
Dobra, no to trzymajcie się, cześć.
Cześć!